Wielu z nas, kiedy pierwszy raz spotkało się ze słowem laser, to było ono związane z twórczością science fiction. Wiedzieliśmy, że lasery mogły ciąć, przebijać czy nawet topić. Niemniej warto zwrócić uwagę, że lasery w dzisiejszych czasach są bardzo powszechne. Stosuje się je chociażby w medycynie, sprzęcie elektronicznym czy nawet w sklepach. Ale czym jest laser? W dzisiejszym odcinku postaram się w sposób ogólny omówić zasadę działania lasera. Zapraszam! Otóż jest to urządzenie, które emituje promieniowanie elektromagnetyczne. To promieniowanie elektromagnetyczne może być z zakresu światła widzialnego, ultrafioletu bądź podczerwieni. Każdy, kto miał kontakt z laserem, który emitował światło widzialne, to dobrze widział, że ta wiązka skupiona jest w jednym malutkim punkcie. I faktycznie, promieniowanie lasera jest spójne i charakteryzuje się bardzo małą rozbieżnością. Dlatego też jest to urządzenie, które bardzo chętnie wykorzystywane jest w medycynie, ponieważ jesteśmy w stanie z ogromną dokładnością wycelować w dany punkt i mieć pewność, że nie uszkodzimy tego, co jest dookoła. Teraz chciałbym zaprezentować dla Was trzy zjawiska, które pozwolą nam zrozumieć, jak działa laser. Jest to absorpcja, emisja spontaniczna i emisja wymuszona. Najpierw skupimy się na tym pierwszym. Absorpcja. Otóż w atomie elektrony znajdują się na konkretnych poziomach energetycznych. Tutaj dla uproszczenia przyjmijmy, że mamy dwa takie poziomy i że E dwa jest większe od E jeden. Będziemy też zakładać, że elektrony, które są na poziomie energetycznym E dwa, są w stanie wzbudzonym, a te z poziomem energetycznym E jeden w stanie podstawowym. No i jeżeli foton, który trafia do takiego atomu, będzie miał energię równą różnicy stanu wzbudzonego i stanu podstawowego, czyli E dwa odjąć E jeden, to zostanie on pochłonięty, a elektron ze stanu podstawowego przejdzie do stanu wzbudzonego. Takie zjawisko nazywamy absorpcją. Teraz przejdźmy do emisji spontanicznej. Emisja spontaniczna następuje samoczynnie. Atom po prostu dąży do zmniejszenia swojej energii, no i te elektrony, które są w stanie wzbudzonym, przechodzą niżej, do stanu podstawowego. W wyniku takiego przejścia elektronu emitowany jest foton. Niemniej wszystkie takie fotony mają fazy i kierunki rozłożone przypadkowo. Ostatnim zjawiskiem jest emisja wymuszona.
Wyobraźcie sobie, że mamy atom, który jest wzbudzony, czyli ma elektrony w stanie wzbudzonym. Do takiego właśnie atomu wpada foton o energii, która jest równa energii wzbudzenia, czyli E dwa odjąć E jeden. Foton ten nie zostaje pochłaniany tak jak to było w przypadku absorpcji, ale może on wymusić przejście elektronu do stanu podstawowego, co będzie powodowało emisję drugiego takiego samego fotonu. Co to znaczy takiego samego? Otóż będzie on miał taką samą energię, będzie zgodny w fazie i będzie miał ten sam kierunek. To ostatnie zjawisko jest kluczowe, jeżeli chodzi o zadziałanie lasera. To teraz przejdźmy do ogólnego schematu lasera. Mamy tutaj kolejno. Te dwa niebieskie elementy to zwierciadła. Jedno jest całkowicie odbijające, a drugie częściowo odbijające. Pomiędzy nimi jest ośrodek aktywny, a powyżej i poniżej ośrodka aktywnego mamy układ pompujący. No to teraz bliżej przyjrzyjmy się każdemu z elementów. Centralną część stanowi ośrodek czynny. Może być to gaz, ciecz albo ciało stałe. Ważną też rzeczą jest to, że zależnie od tego, jaki materiał sobie wybierzemy, taką będziemy mieli różnicę energetyczną pomiędzy stanem wzbudzonym a podstawowym. I tak jak wcześniej powiedziałem, zarówno absorbowany, jak i emitowany poprzez emisję wymuszoną foton będzie miał konkretną energię. Jest to też związane z tym, że otrzymamy wtedy określoną długość fali światła. Na przykład w laserze rubinowym ta przerwa energetyczna pomiędzy stanem wzbudzonym a podstawowym odpowiadała fali elektromagnetycznej, która miała długość sześćset dziewięćdziesiąt cztery nanometry. Właśnie taką długość ma światło czerwone, dlatego też laser rubinowy emitował światło czerwone. Kolejnym elementem jest układ pompujący. Za co odpowiada ten układ? Otóż on odpowiada za to, żeby w naszym ośrodku nastąpiła inwersja obsadzeń. A cóż to takiego? To taki stan, w którym więcej mamy atomów w stanie wzbudzonym niż w stanie podstawowym. A po co nam to? Dzięki temu w sposób lawinowy otrzymamy emisję wymuszoną. No ale to za chwilkę. Ostatnim już elementem są zwierciadła. Fotony, które padają na te zwierciadła prostopadle do nich, odbijają się i znów trafiają do ośrodka aktywnego. Natomiast te, które mają inny kierunek i fazę, po prostu z tego ośrodka wylatują. Czyli można by powiedzieć, że dla fotonów o określonym kierunku pełnią funkcję wzmacniacza, natomiast resztę fotonów odfiltrowują.
A zatem, kiedy załączymy układ pompujący, następuje inwersja obsadzeń, elektrony znajdują się w stanie wzbudzonym. I co teraz, jeżeli dojdzie do emisji spontanicznej, ale nie w kierunku prostopadłym do tych zwierciadeł? Wtedy foton zaczyna przelatywać przez ośrodek. Prawdopodobnie zaczyna on wymuszać również inne fotony. Dochodzi do emisji wymuszonej. Natomiast wszystkie, które mają inny kierunek niż ten, który byśmy chcieli, po prostu z tego ośrodka wylatują. Ale jeżeli znajdziemy taki foton, który dojdzie prostopadle do zwierciadła, to odbija się od niego, znów trafia do ośrodka aktywnego, tam w wyniku emisji wymuszonej emitowane są kolejne fotony, które mają identyczny kierunek i fazę, no i znowu trafia do zwierciadła, od tego zwierciadła się znów odbija, no i można by powiedzieć, że te fotony tak wędrują tam i z powrotem, ale jest ich coraz więcej, dochodzi do wzmocnienia. Warto tutaj też dodać, że jedno ze zwierciadeł nie jest całkowicie odbijające. Ono częściowo przepuszcza fotony. Dlatego też z naszego lasera wypromieniowywane są fotony, ale warto tu zwrócić uwagę, że mają ten sam kierunek i tą samą fazę. Ta wiązka jest po prostu spójna. No dobrze, to tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Dowiedzieliśmy się w nim, jak to możliwe, że jesteśmy w stanie skupić wiązkę fotonów często o bardzo dużej mocy. Oczywiście był to tylko zarys. Nie omówiłem tutaj konkretnych laserów, takich jak chociażby lasery półprzewodnikowe. Niemniej jest już to historia na zupełnie inny odcinek. Bawiąc się laserami, pamiętajcie też o środkach ostrożności. Zapraszam też do obejrzenia innych moich odcinków. Serdecznie pozdrawiam.